Na ulicach tańczy wiatr, wszędzie uśmiech, tysiące barw. Ugonię marzenia w lekkich butach. Życie smakuje tu i teraz. Nuta! Biegniemy w słońce aż po horyzont. Śmiech niesie nas pod księżyc. Ręce w górę, świat jest nasz. Póki w nas jest ten rytm. Nie ma granic, nie ma łez, tylko śmiech i przygód fest. Dzisiaj każdy dzień jest świętem. Żyjmy tak bez ograniczenia. Biegniemy w słońce aż po horyzont. Śmiech niesie nas pod księżyc. Ręce w górę, świat jest nasz. Póki w nas jest ten rytm. Tańczymy na dachach, śpiewajmy w chmurach. Życie jest jedno, więc łapię teraz. Biegniemy w słońce aż po horyzont. Śmiech niesie nas pod księżyc. Ręce w górę, świat jest nasz. Póki w nas jest ten rytm.